Większość kału, nawet pięćdziesiąt cztery procent, to bakterie, a nie resztki jedzenia. Wbrew temu, co pewnie większość ludzi do tej pory myślała, kupa to nie głównie resztki strawionego pokarmu, bo największą jej część, aż połowę suchej masy, stanowią bakterie. Tak, dokładnie, miliardy drobnoustrojów, które na co dzień żyją w jelitach i wykonują kawał dobrej roboty podczas trawienia. Poza nimi w skład stolca wchodzą także złuszczone komórki nabłonka, sam śluz, a także barwniki, chociażby takie jak sterkobilina, która nadaje ten charakterystyczny brązowy kolor. I chociaż brzmi to niepozornie, to te mikroby są bardzo ważne dla zdrowia. Chociażby pomagają trawić błonnik, wytwarzać witaminy te z grupy K i z grupy B, a także wspierają układ odpornościowy. Można powiedzieć, że jelita to taka mała fabryka biologiczna, która działa na okrągło bez względu na to, co właściwie teraz robisz. Ale fakt, że połowa kupy składa się z żywych organizmów, jest dość dziwny. Mężczyźni wypróżniają się częściej niż kobiety. I tu nie chodzi o anegdoty czy domysły, tylko twarde dane z badań naukowych. Codzienny rytm wypróżnień ma około czterdzieści procent panów i zaledwie trzydzieści trzy procent kobiet. Co ciekawe, siedem procent panów wypróżnia się dwa trzy razy dziennie, natomiast u kobiet jest to tylko cztery procent. A dlaczego tak się dzieje? Wpływ na to ma kilka czynników, ale statystycznie mężczyźni jedzą więcej, więcej kalorii i więcej błonnika, a to działa jak naturalny napęd dla układu trawiennego. Mówiąc wprost, więcej jedzenia, szybszy przejazd. Ale wpływ na to ma także inna przyczyna, mianowicie kobiety mają dłuższe jelito grube niż mężczyźni. Anatomia potrafi zaskoczyć. Okazuje się, że kobiece jelito grube potrafi być nawet o dziesięć centymetrów dłuższe niż u mężczyzn, chociaż zazwyczaj proporcja jest sto czterdzieści siedem centymetrów do stu pięćdziesięciu czterech. To może nie brzmi jak wiele, ale w praktyce robi różnicę. Szczególnie w odcinku poprzecznym taki dodatkowy zakręt może znacznie wydłużyć pasaż jelitowy, co może doprowadzić do zaparć. Wyobraź sobie, im dłuższy jest wąż ogrodowy, tym więcej czasu zajmie, zanim woda doleci do jego końca. No i podobnie jest z jelitami. Co więcej, dodatkowa długość sprawia, że badanie kolonoskopowe u kobiet jest nieco trudniejsze, ponieważ endoskop musi pokonać więcej zakrętów, a manewrowanie nim wymaga więcej precyzji. Można więc powiedzieć, że kobiece jelito grube to prawdziwy labirynt, złożony, kapryśny i na swój sposób fascynujący. Zapach kupy, a tak w zasadzie smród, to temat dosyć nieprzyjemny dla nosa, a głównym winowajcą tego charakterystycznego aromatu są produkty przemiany tryptofanu, czyli jednego z aminokwasów występującego w jedzeniu. Bakterie w jelitach biorą ten tryptofan na warsztat i przekształcają go w związki takie jak skatol i indol. To właśnie one jako lotne związki uciekają z muszli i trafiają prosto do nosa. Zgadza się, dosłownie wdychasz kawałki swojej kupy. Co ciekawe, skatol w małych ilościach potrafi pachnieć ładnie, wręcz kwiatowo i dlatego jest wykorzystywany w przemyśle perfumeryjnym jako utrwalacz zapachu.
Ale wystarczy nieco wyższe stężenie i z elegancji robi się duszący zapach odchodów. Przeciętny człowiek może wytwarzać nawet pół kilo stolca dziennie. Zastanawiałeś się kiedyś, ile kupy produkujesz dziennie? Jest to od około stu piętnastu do czterystu pięćdziesięciu gramów. Co ciekawe, źródła w tej sprawie nie są zgodne, ponieważ według danych amerykańskich przeciętny mężczyzna wytwarza około funta stolca dziennie, czyli z amerykańskiego na ludzkie to czterysta pięćdziesiąt gramów, a przeciętna kobieta czterysta gramów. Z kolei badania przeprowadzone w Wielkiej Brytanii wykazały, że jest to sto sześć gramów na dzień z niewielkimi różnicami co do płci. Skąd taka rozbieżność? Wszystko zaczyna się od talerza. Dieta bogata w błonnik wiąże wodę, więc stolec jest cięższy i jelita mają więcej pracy, aby go przepchnąć. Do tego dochodzi indywidualne tempo pasażu jelitowego, które też definiuje to, ile w ciągu doby wytworzymy kału. Tempo swojego pasażu jelitowego sprawdzisz niebieską babeczką. Blue Pop Challenge może brzmieć jak internetowy żart, ale w rzeczywistości to sprytny sposób na sprawdzenie, jak szybko działa Twój układ trawienny. Cały pomysł polega na zjedzeniu dwóch muffin z niebieskim barwnikiem, a później tylko czekasz, kiedy w toalecie pojawi się kupa z niebieskim zabarwieniem. Proste, ale wymowne. Badanie przeprowadzone na ośmiuset osobach wykazało, że mediana czasu pasażu jelitowego wyniosła około dwadzieścia osiem godzin, czyli od obiadu jednego dnia do następnego wieczora. Co ważne, ten czas nie jest tylko liczbą, bo wiąże się z konsystencją, częstotliwością wypróżnień, a także stanem mikroflory jelitowej. Krótszy pasaż jelitowy zazwyczaj oznacza lepsze zdrowie metaboliczne, większą różnorodność bakterii w naszych jelitach, a także sprawniejsze jelita. Partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep Hobbywear, oferujący bluzy i koszulki dopasowane do Twojej pasji. Lubisz wyróżniać się z tłumu? Proszę bardzo. A może interesujesz się historią? Też jest coś dla Ciebie. I mamy także coś dla fanów P R L u, a także dla fanów motoryzacji. To, co wyróżnia te ciuchy, to oprócz świetnych projektów wysoka jakość. Koszulki i bluzy szyte są w Polsce, z polskiej dzianiny, więc będą służyć przez lata. Hobbywear. Ubierz się w swoją pasję. Link do sklepu w opisie, a my wracamy do tematu odcinka. W przyszłości możemy produkować paliwo rakietowe z kupy. Wyobraź sobie to. Bakterie żyjące w ludzkich i zwierzęcych odchodach mogą produkować paliwo rakietowe. I to dosłownie. Chodzi o hydrazynę, czyli związek o ogromnej energii, toksyczności, ale także bardzo niebezpieczny, który może być wykorzystywany w napędzie rakiet. Pewne bakterie zawarte w kale przekształcają amoniak i azotyny na hydrazynę jako część swojego naturalnego cyklu życiowego. Cały proces zachodzi w specjalnej strukturze wewnątrz bakterii, która chroni je przed samozatruciem. Ale to nie tylko ciekawostka dla fanów biochemii.
Te mikroby mają już praktyczne zastosowanie i pracują w oczyszczalniach ścieków, neutralizując azot i tym samym wytwarzając hydrazynę. Czyli można powiedzieć, że sprzątają po nas, a przy odpowiedniej technologii mogłyby także służyć do napędu rakiet. W ludzkim przewodzie pokarmowym mieszka około czterdzieści bilionów żywych organizmów. To mniej więcej tyle, ile jest komórek w ciele człowieka. Kiedyś uważano, że bakterii jest dziesięć razy więcej niż tych komórek, ale nowe badania mówią, że idą one łeb w łeb. I choć ta liczba robi wrażenie, to jeszcze ciekawszą rzeczą są geny. Bo jeśli policzyć, ile genów mają te wszystkie mikroorganizmy razem, to mikrobiom bije Twoje własne D N A na głowę. I to ponad stukrotnie, a to oznacza, że większość funkcji biologicznych, które zachodzą w naszym wnętrzu, to nie zasługa naszego organizmu, a tej niewidzialnej społeczności bakterii. To trochę tak, jakbyś miał w sobie dodatkowy organ, który składa się nie z tkanek, a z genów, enzymów i mikroskopijnych procesów. I choć go nie widać, to odpowiada za tak kluczowe procesy jak trawienie, produkowanie witamin, a także procesy odpornościowe. Na Księżycu obok śladów Neila Armstronga wciąż leżą worki z ludzkimi odchodami. I to nie żart. Od misji Apollo jedenaście do Apollo siedemnaście łącznie astronauci zostawili dziewięćdziesiąt sześć worków z kałem, moczem i wymiocinami. Powód był bardzo praktyczny. Chciano odciążyć lądownik przed startem powrotnym na Ziemię, aby zabrać więcej próbek regolitu. Kupę i siki uznano za zbędne. Już na pierwszym zdjęciu zrobionym po wylądowaniu Apollo jedenaście widać worek, który pewnie astronauci uznali, że lepiej zostawić na Księżycu. I choć minęły dekady, te worki wciąż tam są i stanowią niezamierzony eksperyment naukowy, a naukowcy zastanawiają się, czy mikroby z ludzkich odchodów mogą przetrwać tak ekstremalne warunki jak brak atmosfery, promieniowanie i skrajne temperatury. I kto wie, może właśnie w tych niepozornych workach kryje się odpowiedź na pytanie, jak trwałe jest życie w kosmosie. Ludzkie jelita wytwarzają ciśnienie jak w oponie rowerowej. Wypróżnianie to nie tylko kwestia potrzeb, bo to istnie fizjologiczny pokaz siły. W momencie defekacji Twoje jelita i odbytnica wytwarzają ciśnienie takie jak wtedy, gdy naciskasz na poduszkę dłonią, gdy chcesz ją uformować do snu. A teraz wyobraź sobie, że to wszystko dzieje się wewnątrz Ciebie, tylko po to, żeby przesunąć zawartość jelit ku wyjściu. Podczas wypróżnienia te wartości są całkiem normalne. W badaniach medycznych, tak zwanej manometrii, rejestrowano jeszcze silniejsze skurcze, zwane H A P C, które osiągają nawet dwieście milimetrów słupa rtęci i trwają do pół minuty. To rodzaj wewnętrznej fali uderzeniowej, która przemieszcza masy kałowe jak pociąg ruszający z peronu. Wszystko to działa dzięki precyzyjnej współpracy. Mięśnie odbytnicy zwiększają ciśnienie, zwieracz się rozluźnia, a mięśnie brzucha popychają sprawę dalej. To taki wewnętrzny zespół hydrauliczny, który działa bez Twojej świadomości i zazwyczaj wtedy, kiedy nie ma toalety w pobliżu. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i co? Widzimy się w następnym. Cześć!